A propos ergonomii, wydawałoby się rzecz oczywista, ale tak naprawdę trzeba sobie to uświadomić, że proces, niezależnie którą teorię przyjmiemy, czy mutacji i selekcji, czy teorię ewolucji, nasze organizmy do pozycji stojącej, homo erectus, od naszego praprzodka nadrzewnego przystosowywały się według różnych teorii naukowych między 1,5 a 3 miliony lat. Tak? A tak naprawdę myśmy zmienili sposób swojego życia z homo erectus, z człowieka wyprostowanego na homo sedus, bo tak można było z łaciny nazwać, czyli człowieka siedzącego, w ciągu zaledwie dwóch pokoleń. Bo jeszcze nasi dziadowie, pradziadowie, nawet niekiedy rodzice pracowali na roli albo pracowali w fabryce, cały czas w ruchu. Po pracy szli do domu, nie było takiej automatyzacji. Większość czynności trzeba było wykonać w domu samemu, cały czas w ruchu. Rozrywki jakie były? Potańcówki, majówki, cały czas w ruchu. Przemieszczali się też w zasadzie pieszo lub rowerami do miejsca pracy w ruchu. Jesteśmy tak naprawdę pierwszym pokoleniem, które usiadło na 1/3 naszego życia. Bo tak można policzyć, że 1/3 naszego życia dziecięcego spędzamy w szkole, 1/3 na studiach, później 1/3 w pracy, cały czas w pozycji siedzącej, a nasze organizmy do tego nie są zupełnie przystosowane. Tak? No i skutki są tego niestety nieciekawe. Obecnie około 50% stanowisk pracy w biurach w ogóle nie można mówić o ergonomii. Tak? Są to po prostu stanowiska pracy nieergonomiczne. Tylko 47 częściowo ergonomicznych i tylko 2% w pełni ergonomicznych. To są badania bieżące z naszego rynku polskiego. A to jest taki mały schemat, nie wiem, na ile te poszczególne kratki są czytelne, ale to są wszystkie schorzenia, które mogą się pojawić na skutek długotrwałej pracy w pozycji siedzącej. To mamy związane i z mięśniami, i z układem kostno-szkieletowym, i z układem krwionośnym, tak? Czyli poważne zaburzenia, które nawet mogą prowadzić do śmiertelna choroba biurowa, proszę sobie wyobrazić. Rzeczywiście długotrwałe siedzenie w niewłaściwej pozycji może nawet rodzić skutki, że tak powiem, kończące nasze życie doczesne. I przede wszystkim dużo zespołów bólowych. Proszę sobie wyobrazić taki prosty aspekt jak kręgosłup w części lędźwiowej. Jeżeli przyjmiemy, że nasze obciążenie w pozycji stojącej to jest 100%, w pozycji leżącej, tu jest akurat zaznaczone 25% w pozycji na wznak, w zależności czy leżymy na wznak, czy na boku, to jest między 25 a 45% obciążenia kręgosłupa. W momencie, kiedy się schylamy po duży ciężar, to jest 220, ale proszę zwrócić uwagę, tu jest akurat według tych badań 185, według niektórych ponad 190% obciążenia kręgosłupa. O tyle wzrasta obciążenie naszego kręgosłupa, jeżeli mamy nieprawidłową pozycję siedzącą, chociażby właśnie w pracy. Tak?
Znowu, ergonomia, wygoda, komfort. Bardzo często mylimy te pojęcia. Wygoda to jest poczucie subiektywne. Mi się coś wydaje wygodne, na przykład pani może się wydawać wygodne coś bardzo miękkiego, pufiastego, mi coś bardziej twardego. Jeden woli, jak jest siedzisko na przykład pikowane, tak, inny woli gładkie i tak dalej, i tak dalej. Można by dużo wymieniać. A ergonomia jest pewną, można powiedzieć, daną obiektywną, naukową. Tu mamy takie małe, proste ćwiczenie. Mamy trzy fotele, nazwijmy go A, B, C. Który z Państwa by wybrał model A? Ten u góry po lewej stronie do projektu waszego. Jedna osoba. Który ten po B? Też jedna osoba. A ten C na dole? Super. No, bardzo widzę już osoby wyedukowane. Najczęściej to wygląda troszeczkę inaczej, te proporcje wybierają, zwłaszcza architekci. Dlaczego? No bo ten pierwszy po lewej, on w jakiś tam sposób nawiązuje do kultowego, można powiedzieć, już fotela aluminium chair Charlesa Eamesa. Drugi rzeczywiście wydaje się taki fajny, pufiasty, on będzie wygodny. Rzeczywiście pozornie on może być wygodny, ale jest zbyt miękki, nie daje nam podparcia. Tak naprawdę obydwa te górne krzesła nawet nie spełniają obowiązujących w Polsce przepisów prawa pracy. Tak, jeśli chodzi o BHP, bezpieczeństwo i higienę pracy. Nie mają tych regulacji, które fotel powinien mieć, żeby zapewnić te minimum ergonomii. I rzeczywiście dopiero ten najmniej, taki można powiedzieć, najmniej designerski, najbardziej niepozorny fotel daje rzeczywiście dobrą ergonomię i taki fotel może posiadać nawet 9 regulacji właśnie dostosowujących organizm.